Oglądajcie odcinek uważnie, bo możecie w nim zgarnąć skinka. Jeżeli chcecie zgarnąć taką koskę, dodatkowo kałacha Redline'a inne skiny, zajrzyjcie na Discorda, bo tam jest konkurs na tikety, każda wpłacona złotówka z moim kodem, to jest jeden ticket do losowania. Zabawę kończymy na początku grudnia, wszystkie informacje macie na Discordzie. Na starcie odcinka wylosujmy sobie skina ze wczorajszego filmu, załadujmy komentarze, mamy komentarzy dwadzieścia trzy. I tutaj Adam podał złe hasło odcinkowe i losujemy drugi. I jest to Chyczu. Siemano, jestem Bercikz. Dzisiaj jesteśmy jak zawsze na naszej ulubionej stronce. Pamiętajcie, że z kodem Bercikz dostajecie dziesięć procent do wpłaty, dwa złote dziesięć groszy na start, a przy wpłacie skinami po ośmiu dniach dodatkowy prezent do wpłaty. I przy okazji, przy wpłacie możecie zgarnąć jednego z tych dziesięciu tutaj skinów, bo dołożyłem wam jeszcze dwa skinki. A my dzisiaj zajmiemy się nowymi procentówkami, bo wleciały na stronkę. Wrzucimy sobie najpierw po jednym procencie. Zobaczymy, czy tak na jednym procencie coś odda. Procentówki wiadomo, perfidne są, ale, ale może się uda coś trafić. Underdog na trzy osoby, sześć jednoprocentówek, emeczki, kałaszki i noże. To jakby te koski wpadły, chociaż te kałachy są najdroższe, ten Empress kosztuje dwa koła. Chyba tu był nawet, no ale niestety nie wpadł. Na razie z pierwszych trzech nic. I druga trójka. Semeczek nie ma niestety nic. Classic Knife'a też nie widzimy, u mnie się pokazał, na szczęście nie wpadł. I ostatnia to jest jeden procent na Empressa. I też nic nie wpada, na jednoprocentówki nam tutaj nic nie rzuciły. No ale spróbujemy jeszcze coś innego zrobić. Spróbujemy zrobić tak, tak, tak i tak. Zrzucimy to na underdogu, ale dwa na dwa. Może tak coś się uda. Mamy trzy, trzy, cztery i dwa procent. Weźmy sobie na prawo bociki. Do nas też jakiegoś bota dodamy i zobaczmy, czy taka bitwa może się uda. Ta pierwsza niestety nie wyszła. Tutaj z pierwszej nie mamy nic. Tutaj drugi raz trzy procent teraz. Jest emeczka na prawo za pięćset pięćdziesiąt, więc super. Teraz kałaszki. My trafiamy Nightwisha, który też jest mocny, bo kosztuje trzysta pięćdziesiąt, no ale wygrywamy jak na razie. Teraz nie ma nic z drugich kałaszków i teraz dwa razy noże. cztery i dwa procent. Z czterech procent wlatuje klasik na prawo. Więc idealnie. I teraz, żeby nie wleciał do nas i nie wlatuje i zgarniamy tą bitewkę. To naprawdę mega bitwa. Za trzysta złotych dziewięć stówek zgarnęliśmy tutaj. I spróbujmy jeszcze jedną bitwę na tych procentówkach walnąć. Na tych jeden procent slotter. Wrzucimy to za maksa na szerdzie, na cztery osoby. No jeden procent to dużo nie jest, ale może się uda.
Więc dodajmy sobie bociki i lecimy, no. Podzielimy się, więc fajnie, jakby ktoś tam M dziewięć trafił, wlatuje M dziewięć i Shadowki, więc super, bo mamy pięć koła z pierwszej skrzyni, więc już jest mega profit z tego, a, a może się uda jeszcze jakąś trafić, no to by było idealnie. Patrzmy dalej, są kolejne Shadowki. Pięknie to na razie się układa dla nas. No szkoda w tym momencie, że to nie jest underdog, byśmy taką M dziewięć sobie my zgarnęli, ale no nie ma co narzekać, jak i tak już jesteśmy na plus, jeszcze parakordzik wjeżdża. Zobaczymy jeszcze trzy razy, to ten jeden procent sloter no dał świetnie, wam powiem. Jeszcze dwie do końca, jeszcze jakby jedna taka wleciała, no to by było naprawdę idealnie. A zobaczmy, no nie wlatuje, no ale nie ma co narzekać, bo i tak z tych sześciuset zrobiliśmy tysiąc sześćset w tej bitwie. Więc zablokujemy sobie tą emeczkę i tego parakorda. No w sumie tą nowe też blokniemy. To sobie sprzedamy i strzelimy sobie jeszcze jakąś bitewkę. Coś tu ciekawego można by było skleić. Robimy tak. Hop, hop. Może bez boosta jeszcze coś tu strzelimy. Jeszcze coś nam się tu zmieści. Zrobimy tak. I tak nam starczy, tylko sobie tego Westlanda damy, wkładamy sobie je i zrobimy underdoga, albo nie, standarda dwa na dwa. Tak sobie z tym pójdziemy. Zobaczymy, czy taka bitewka zos-, nam odda. A jeżeli dzisiaj chcecie zgarnąć skinka, napiszcie, które z tych procentówek wydają wam się najciekawsze. Tam są Empressy, Golden Coile, Classic Knife, Slotery i na końcu jest Dragon Lorka. To dajcie znać w komentarzu, a my już lecimy z tą bitwą. No i z pierwszej skrzynki niestety słabiej, ale tu już odrabiamy i wychodzimy na prowadzenie. Jesteśmy dwie dyszki do przodu, więc spoko. Tutaj wlatuje jeszcze M K. Autumn Case'ik też ładnie dał, więc spoko. I teraz przechodzimy na buście, pierwsza skrzynka. Kotako, no jakąś tam przewagę mamy, ale przy tych skrzyniach, co są za chwilę, to ta przewaga nam za dużo nie daje tak naprawdę. Więc fajnie było coś jeszcze dropnąć. No wlatuje kałaszek na prawo niestety. Trochę nas doganiają. Cztery dyszki różnicy, ale mamy fosfora po lewej stronie, więc spoko. I jeszcze pięć skrzynek do końca. Kurset na buście daje nam gloczka, który jest za sto sześćdziesiąt, więc idealnie. Oni też dobrze trafili, ale no my dużo lepiej. Bo Tribal się niczym za bardzo nie popisał. Predator Case'ik daje Code Reda na prawo za dwie stówy i tracimy prowadzenie w tym momencie. Ratles nie daje nic ciekawego, no i tracimy cztery dychy i zostały tylko kałachy. Czy zgarniemy tą bitwę jeszcze? Nie wiem, możliwe.
No i nie zgarniamy, niestety przegraliśmy tą bitewkę, aż szkoda. No ale i tak dzisiaj elegancko to poszło. Pamiętajcie, że możecie zgarnąć jednego z tych dziesięciu tutaj skinów przy wpłacie. Przy okazji mogę wam powiedzieć, ten Nightwish tu pokazuje, że kosztuje czterdzieści pięć, ale on kosztuje ponad trzy paki. A dzisiaj to było na tyle. Trzymajcie się i na razie.